Wtorek, 22 listopada, rok 2022, godzina 12:17. Jasnowidz z Gdańska. Przeczucie. Od samego rana wielokrotnie mi przychodzi dziwne zdanie, więc w końcu to zapiszę. Małe NATO. Małe NATO. Raczej o nasz rejon chodzi. Coś się stanie i będzie przetasowanie. W NATO przełamanie i przez to przeorganizowanie. Małe NATO powstanie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony mówi Olaf, witam na kanale Jasnowidz z Gdańska, czy Jasnowidz Olaf, witam na najlepszym kanale dotyczącym zjawiska jasnowidzenia na polskim, europejskim aktowie, czy nie na światowym internecie. Witam serdecznie po dłuższej nieobecności, po dłuższej przerwie. Wracamy do obiegu. Drodzy Państwo, raport Jasnowidza 13 kwietnia, rok 2025, ale dzisiaj zajmiemy się tylko jedną rzeczą, więc jest to raport Jasnowidza FLASH. Przyjrzymy się przepowiedni, która właśnie spełnia się na naszych oczach. Piękna przepowiednia, znaleziona 2,5 roku temu, była publikowana, były z tego audycje. Nie będę już szukał, gdzie one tam dokładnie były, może sobie kiedyś do tego wrócimy, jak będzie chwilka czasu. A teraz przyjrzymy się właśnie przepowiedni sprzed 2,5 roku, właśnie jak ona się pięknie wypełniła. Zapraszam. Jednocześnie zaznaczam, że często mówię taką stawkę, że jest to najlepszy kanał, z tego względu właśnie, że na tym kanale została po prostu opublikowana publicznie największa liczba przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, które następnie się wypełniły. To wszystko było transparentne, to wszystko było publiczne, każdy mógł to zaobserwować i to następnie się zadziało właśnie. Przypomnijmy sobie jedną z takich najbardziej transparentnych przepowiedni. Załóżmy, jest taka znana właśnie, bo ma wątek religijny, przepowiednia dotycząca śmierci najbardziej znanego jasnowidza w Polsce, czyli Krzysztofa Jackowskiego. 3 lata temu właśnie przyszło Boże natchnienie właśnie, które ostrzegało, że Krzysztof Jackowski może umrzeć na początku maja 3 lata temu, jeżeli zakwestionuje swoje nawrócenie. Mi ta przepowiednia się bardzo podobała z tego względu właśnie, że ona była osadzona po prostu w wierze w Pana Boga właśnie, czyli tam było powiedziane właśnie, że Krzysztof Jackowski może umrzeć, może odejść z tego świata, jeżeli zakwestionuje swoje nawrócenie. I to dokładnie na początku maja się wypełniło. Po półtora miesięcznym oczekiwaniu, dokładnie na początku maja Krzysztof Jackowski sam osobiście dokładnie opisywał, że prawie umarł w wypadku samochodowym i później jeszcze zaznaczał, że miał jakieś przeżycia religijne związane chyba z świętami wielkanocnymi czy z Bożym Ciałem, już nie pamiętam. Ale tak czy inaczej właśnie przyznał się do jakichś odczuć religijnych. Ja to zinterpretowałem w taki sposób właśnie, że nie zakwestionował swojego nawrócenia, czyli właśnie dzięki temu przeżył, ale żeby przepowiednia mogła się wypełnić, zostało to pokazane właśnie, że o mało rozpędzony kierowca pijany czerwonym samochodem na czerwonym świetle prawie zmiótł Krzysztofa Jackowskiego z tego świata. To wszystko właśnie było właśnie przepowiedziane na półtora miesiąca wcześniej. Ja tam osobiście też starałem się zgodnie z nauką Pana Jezusa właśnie kochaj bliźniego swego jak siebie samego, starałem się Krzysztofa Jackowskiego ostrzec, chciałem jakby ratować jego życie, no ale jedni ludzie mogą dorosnąć jakby do pewnych decyzji, inni nie. Krzysztof Jackowski jeszcze do dzisiejszego dnia nie dorósł, jakby żeby podziękować jakby za to, że jeden bliźni pomimo wszelkich oszczerstw, kłamstw i plucia starał się ratować jego życie. Po prostu jakby na razie do dzisiejszego dnia Krzysztof Jackowski nie potrafił podziękować za próby ratowania mu życia, a próby były rozliczne, bo były wysyłane do niego listy papierowe, maile i też były telefony, więc ta informacja nie mogła do niego dotrzeć, dotarła, tylko zapewne Krzysztof Jackowski nie potrafi podziękować, bo wtedy musiałby się przyznać, że po prostu no, ktoś lepiej wiedział od niego, kiedy on może umrzeć z tego świata już na półtora miesiąca wcześniej. Wiedział to z dokładnością co do jednego dnia, zrobił to na podstawie jego własnych audycji, które on publikuje w internecie i wszystko dokładnie się sprawdziło, a jego predykcje się nie sprawdziły, czyli te wszystkie rzeczy, które on tam mówił, się po prostu nie sprawdziły, a to po prostu co oglądał sobie Jasnowidz z Gdańska dokładnie się wypełniło i to w taki sposób, w jaki właśnie jasnowidz z Gdańska mówił właśnie, czyli właśnie, że na początku maja Krzysztof Jackowski może umrzeć, może odejść z tego świata, jeżeli zakwestionuje swoje nawrócenie. Ja wtedy właśnie w miłości do bliźniego starałem się go ratować właśnie, no ale niestety do dzisiejszego dnia ani słowa podziękowania nie usłyszałem. Ubolewam to z tego względu właśnie, że wiem, co się stanie następnie, bo następnie tam później była kolejna przepowiednia właśnie, że za rok może być powtórka z rozrywki. To się również zdarzyło. To była tak zwana podwójna przepowiednia śmierci Krzysztofa Jackowskiego i po roku czasu znowu Krzysztof Jackowski opisywał, że był jeszcze bliższy śmierci, bo tego razu już rozpędzona ciężarówka zahaczyła o jego samochód i doszło do uszkodzeń. To było drugie ostrzeżenie. Czy będzie trzecie? Nie chcę w to wchodzić, wolę wchodzić jakby, żeby Duch Święty natchnął Krzysztofa Jackowskiego, żeby się opamiętał przed zwodzeniem setek tysięcy ludzi na zatracenie, jak ja to mówię zgodnie właśnie z moją wiarą w Pana Jezusa. No tak jakby w naszej filozofii chrześcijańskiej tak to nazywamy, ale każdy ma swoją własną filozofię. Dobrze, to jest taki przykład właśnie, jeśli chodzi o przepowiednie z dokładnością co do jednego dnia. Drodzy Państwo, jeżeli słuchacie kogokolwiek jasnowidza, czy wróżki, czy tarocisty, przepowiadaczy, jeżeli ktokolwiek dysponuje większą liczbą przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia, które były opublikowane, transparentne, możliwe do weryfikacji, zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Tylko ustalmy taką liczbę, właśnie minimalną liczbę 10 przepowiedni. Jeżeli ktoś z Państwa pokaże 10 przepowiedni danego jasnowidza, to wtedy się nad tym pochylimy, ale to jak ktoś tam raz czy dwa razy trafi, to... Bo czasem ludzie piszą, tak, że ktoś tam gdzieś coś trafił, no ja to rozumiem jakby, tak, tylko że nie mamy czasu weryfikować tysięcy ludzi jakby, tak, to Coś raz trafi, to zawsze każdy może, ale lepiej jak Pan Bóg wspomoże i ktoś trafi 10 czy 100 razy, tak? Dlatego właśnie ustalmy, że jak jakiś tam Aaron Jasnowidz czy ktokolwiek inny 10 razy z dokładnością co do dnia przepowie, to wtedy się chętnie nad tym pochylimy i wtedy właśnie zweryfikujemy, czy jest to większa liczba właśnie niż na kanale Jasnowidz z Gdańska i Jasnowidz Olaf, i wtedy 1000 zł czeka. Wszystkie warunki były podawane na wcześniejszych audycjach. A teraz przejdźmy od razu do audycji, bo chyba się troszkę rozgadałem. Przejdźmy do tematu, do meritum sprawy, czyli właśnie kwintesencja naszego dzisiejszego spotkania, czyli przepowiednia dana 2,5 roku temu o nazwie Małe NATO, czy Mini NATO, czy Małe NATO właśnie. Spójrzmy właśnie na SMS-a, którego tutaj Państwu przygotowałem. Spójrzmy może na nagranie tego SMS-a. Sekundka. Słyszeliście go w intro, ale zobaczmy właśnie to nagranie na komórce. Tutaj muszę troszkę unieść i włączmy to sobie. Posłuchajmy chwilkę. To jest nagranie sprzed 15 minut.
Taka wielka, gruba cegła. Przez chyba 1,5-2 lata tam były umieszczane właśnie przeczucia, bo ja zawsze piszę SMS-y właśnie, żeby jakby udowodnić to zjawisko jasnowidzenia, że przeczucia, sny prorocze się sprawdzają. No i tu musimy włączyć. Dzięki Bogu ktoś wynalazł kiedyś wyszukiwarkę właśnie SMS-ów i tu właśnie wpiszmy sobie frazę NATO, NATO, ok. Kliknijmy tutaj właśnie wyszukaj i tu właśnie mamy właśnie SMS-a, on jest z, sekundka, wtorek, 22 listopada 2022 roku, godzina 12:17. Czytamy od samego rana wielokrotnie.
Taki mały żart, słuchajcie, kozia bródka, kozie mleko. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja się napiję.
Mi przychodzi dziwne zdanie, więc w końcu to zapiszę. Małe NATO. Małe NATO. Raczej o nasz rejon chodzi. Coś się stanie i będzie przetasowanie. W NATO przełamanie i przez to przeorganizowanie. Ja rozumiem, że to jest tak dziwnie napisane, ale właśnie staram się napisać właśnie te przeczucia, tak? Coś, co właśnie przychodzi, żeby to dobrze opisać, bo potem właśnie się okazuje, że te wszystkie zdania mają sens i zaraz sobie to spokojnie omówimy, ale już przy kamerce. A tutaj co jest? Tutaj jest 21 listopada.
Kamerka jest teraz, bo ja po prostu nałożyłem to wcześniejsze nagranie. Zapomniałem, że tak można zrobić. Dobra. Wyszedłem jakby z wprawy z tymi YouTubami.
Pada, Panie Boże, co z tymi mistrzostwami świata? Aha, to tam były takie mistrzostwa świata i pewna osoba chciała, żebym robił predykcję, kto wygra, żeby móc sobie zarobić pieniądze. To ja właśnie pomodliłem się, poszedłem spać, zadałem sobie pytanie, Panie Boże, co z tymi mistrzostwami świata? I tam przyszło zdanie, nie angażuj się, nie angażuj się. Ta osoba się trochę złościła, czy nawet do dzisiejszego dnia się złości, no ale to tak
Każdy ma słabsze chwile, spokojnie.
jest jakby, nie?
Kiedyś przestanie się złościć i będzie znowu panowała miłość między ludźmi, którzy nie stawiają na pierwszym miejscu mamony. <laughs> I tyle. Dobrze, tu mamy z kolei piątek,
Bo tam ta osoba może słuchać audycji, spokojnie pozdrawiam, tu chodzi o to, żeby tam nie obrażała się ta osoba, ja rozumiem, że każdy chce zarobić pieniądze. Tam, tu mówiąc te słowa jakby tak, to odnoszę się tylko do tamtego czasu, także tam w danym czasie, w danym dniu, czy w danym czasie ta osoba akurat na piedestał, czy jako najważniejsze mogła stawiać jakby pieniądze, teraz zupełnie tak nie musi być. Może stawiać Boga na pierwszym miejscu, więc ten serdecznie pozdrawiam tę osobę, żeby tam niech się nie obraża, tylko po prostu to jest rzeczywistość sprzed 2,5 roku, tak? Dobra.
25 listopada 2022 roku. Panie Jezusie, jaką służbę, co mam robić, co z YouTube'em? No i tam jest takie coś, że śnił się ten YouTube, więc ja to rozeznałem w taki sposób, żeby tego YouTube'a nie zostawiać, bo tam pewnie miałem kryzys właśnie, czy w ogóle robić te filmiki, jakby tak, czy to nie jest jakby ten efekt, że ja rzucam te perełki, a one są deptane, a Pan Jezus uczył, żeby nie rzucać perełek, to jednak tu się przyśniło ten YouTube i jakoś tak czułem, że jakby natchnienie ducha mówi, żeby tego YouTube'a nie zostawiać. I tak samo teraz jakby zostałem jakby tak przynaglony, żeby jednak do tych audycji wrócić. Zapewne dzieją się jakieś większe rzeczy, dlatego wracamy do omawiania chociażby tych starych właśnie SMS-ów. Może część gronu ludzi jakby tego chce, potrzebuje, to daje im jakieś spełnienie, jakieś oparcie, więc będę starał się po prostu to robić. A jeśli będą oczywiście jakieś nowe poczucie, to będę je umieszczał, ale wydaje mi się, że będę się koncentrował na tych starszych. No zobaczymy, no co, wszystko zgodnie z wolą nieba, jak to się mówi. Dobra, wróćmy na kamerkę. Mamy tego SMS-a właśnie, to jest wtorek, 22 listopada 2022 roku, czyli 2,5 roku temu. Małe NATO, tak? Małe NATO. Dobra, zróbmy zdjęcie i zaraz sobie na screenie to omówimy.
Okej, dobra, to jest koniec. To jest koniec tego nagrania. I to jest to właśnie tak zwane małe NATO. I przyjrzymy się właśnie, jak ta niesamowita przepowiednia sprzed 2,5 roku się pięknie nam wypełniła. Zobaczmy, sekundka. Zobaczmy jeszcze raz na tego SMS-a. Mamy właśnie wtorek, 22 listopada 2022. Małe NATO. Raczej o nasz rejon chodzi. Coś się stanie, będzie przetasowanie, w NATO przełamanie i przez to przeorganizowanie. I zobaczmy właśnie, jak to wygląda w naszej współczesnej rzeczywistości. Pamiętajmy, że jak mówimy o naszym rejonie, tak, to mówimy o rejonie tu, gdzie mieszka jasnowidz z Gdańska, czyli właśnie jasnowidz z Gdańska mieszka po prostu w Gdańsku. <laughs> Jak nie trudno zgadnąć, więc nasz rejon to zapewne na pewno chodzi i o Polskę, ale też i tutaj o rejon bałtycki, tak, bo jak spojrzymy od Gdańska Obszar wokół Gdańska to połowa to jest morze, połowa to jest Polska, tam jeszcze obwód królewiecki. Zależy, jak bardzo się rozszerzymy jakby od tego punktu, tak, to to jest ten rejon, tak? Jeśli weźmiemy w kontekście całego świata, tak, to jest jeden ścisły, określony rejon. A pamiętajmy, że NATO to sięga dalej, bo to są też Stany, Kanada, zachodnia Europa, tak, północna, południowa, i tam jeszcze Turcja też jest w NATO, tak, więc to jest dość spory obszar, a tutaj jasnowidz z Gdańska, mieszkający w Gdańsku, mówi, że chyba o nasz rejon chodzi. I zobaczmy, czy to przeczucie się nam sprawdziło. Zobaczmy na artykuł, który dla Państwa znalazłem. Artykuł pochodzi, drodzy Państwo, z 8 marca 2025 roku, czyli całkiem niedawno, miesiąc temu pojawił się artykuł, ale o czym mówi ten artykuł, drodzy Państwo? Czytamy. Jest to artykuł z Newsweeka, jeśli dobrze pamiętam, tak jest, newsweek.pl to jest źródło. Macie tutaj też na górze właśnie ścieżkę dostępu, tak, więc jest podane źródło i czytamy właśnie mini NATO. Mini NATO, niesamowite. Użyli tutaj słowa mini NATO, ale mogliby też użyć słowa małe NATO. I czytamy mini NATO nad Bałtykiem, znak zapytania. Ten pomysł ma tylko jeden słaby punkt, analiza. No i czytamy, zobaczmy sobie na ten artykuł. Tutaj widzimy Władimira Władimirowicza Putina, przywódcę Rosji, czy samozwańczego cara tego mocarstwa atomowego. I czytamy dalej, drodzy Państwo, właśnie, że mini NATO, może przesuńmy kamerkę, mini NATO ze wspólnym bankiem inwestycyjnym udzielającym kredytów na obronność, połączenie siły marynarki wojennej Szwecji, bogactwa Norwegii, potęgi fińskiej artylerii z potencjałem wojskowym Polski byłoby nie lada wyzwaniem dla Rosji. Nordic, Baltic, Poland, kraje nordyckie, bałtyckie i Polska, czyli w skrócie NBP, tak miałby nazywać się sojusz, o którego powołaniu mówią na łamach najbardziej poczytnego duńskiego dziennika Berlingske profesor Uniwersytetu w Kopenhadze Mikkel Vedby Rasmussen, zajmujący się m.in. obronnością i analizami ryzyka, oraz ekonomiści Lars Christensen i Thomas Gress. Uważam, że to jedna z najciekawszych propozycji regionalnego zacieśnienia współpracy wojskowej i ekonomicznej przez grupę państw Sojuszu Północnoatlantyckiego. Idea NATO kilku prędkości nie jest czymś zupełnie nowym. Ponad 20 lat temu Amerykanów wsparła w Iraku tak zwana koalicja chętnych. Tak? To był pewien zbiór państw, które były częścią większego paktu, jakim było NATO. Podobnie było w Afganistanie. Tak? O NATO w NATO, tak? Czyli o mini NATO w tym dużym NATO, tak? Albo o małym NATO w NATO, zaczęto rozmawiać, to jest ważne, w europejskich kuluarach od zaprzysiężenia Donalda Trumpa, czyli od raptem kilku miesięcy, a przepowiednia ma 2 lata i kilka miesięcy, tak? Ta przepowiednia została dana w środku panowania Joe Bidena, gdzie o takich kwestiach nie było mowy, bo tam była zupełnie inna polityka. Teraz jest era Donalda Trumpa. Wszystko stanęło na głowie. I czytamy właśnie w europejskich kuluarach od zaprzysiężenia Donalda Trumpa, czyli od stycznia, tak? Dyskusje te, toczone głównie na poziomie ekspertów, nabrały tempa, kiedy sekretarz obrony USA Pete Hegseth powiedział wprost, że sojusznicy z Europy muszą liczyć przede wszystkim na siebie, bo dla Amerykanów ważniejszy jest basen Pacyfiku. Drodzy Państwo, czyli chodzi o to, że powstały te pomysły właśnie od stycznia, od kiedy właśnie zaprzysiężyli Donalda Trumpa, to było zaprzysiężenie było w drugiej połowie stycznia, więc jak go zaprzysiężyli, to druga połowa stycznia, luty, zaczęły się te dyskusje. Teraz mamy kwiecień. Potem właśnie ten Pete Hegseth powiedział właśnie te słowa właśnie, że Europa musi liczyć przede wszystkim na siebie i wtedy one nabrały tempa, tak? Ale na poziomie ekspertów. A tutaj pewien ekspert 2,5 roku temu, Duch Święty, natchnął właśnie takiego niepokornego jasnowidza właśnie i przekazał właśnie takie wieści właśnie, że powstanie takie małe NATO albo takie mini NATO właśnie w tym rejonie. No i czytajmy sobie dalej właśnie, że część europejskich sojuszników zdała sobie sprawę, że trzeba jak najszybciej szukać alternatywy. Dyskusja o europejskiej armii niemal na pewno ugrzęźnie na poziomie politycznym, ale mniejsze, regionalne pakty wojskowe, nie będące konkurencją dla NATO, są rozwiązaniem dużo prostszym. Czyli musimy sobie to uświadomić, że tutaj jak mówimy, drodzy Państwo, właśnie o gdzie to było, sekundka, gdzie to było, tutaj, tak? Norwegia, Szwecja, Finlandia, Dania i Polska, tak? Czyli te mini NATO, to trzeba sobie uzmysłowić, że mówimy właśnie o naszym rejonie, mówimy o rejonie Morza Bałtyckiego, więc tak jak Państwu mówiłem, Jasnowidz z Gdańska mieszka w Gdańsku, więc ten rejon to jest dokładnie rejon Jasnowidza z Gdańska, czyli Polska, Dania, Szwecja i Norwegia i Finlandia, tak? To jest właśnie ten rejon i dlatego jest to niesamowicie spełnione poczucie właśnie, które było dane w środku prezydentury Joe Bidena we wtorek w listopadzie 22 roku, tak? I to jest ciekawe, że od samego rana przychodziło takie zdanie, od samego rana, małe NATO, małe NATO. Raczej, bo to przychodzi to takie zdanie i wtedy ja staram się to jakby, że jak już ileś razy przychodzi, to czuję to natchnienie, to staram się to jakby zbadać. Nie zawsze dobrze to uchwycę. Gdzieś czasem, albo nawet często w sumie, częściej się zdarza, że gdzieś w ferworze dnia to gdzieś ginie, ale niektóre z tych poczuć udaje się uratować i tutaj właśnie jest, że udało się chwycić to jakby, że to raczej o nasz rejon chodzi, tak, dlatego dzięki Bogu to zapisałem, tak, raczej o nasz rejon chodzi, bo nie zawsze wszystko zapisuję, nie?
Tak 1/3 spokojnie nie udaje mi się zapisywać, potem żałuję tego, tak? Bo wpisuję 2-3 dni, tygodnie, miesiące, jakieś daty i to gdzieś to ginie i ten. Ale mniejsza z tym. I teraz zobaczcie, jakie wspaniałe są te przeczucia, że są tak krótkie i tak trafne. Małe NATO. Raczej o nasz rejon chodzi. Znaczy tak, małe NATO trafione, bo jest mini NATO. Tylko słuchajcie, może jeszcze wam dodam. Mini NATO to oni piszą w tym artykule, ale w moim poczuciu, w sensie w opisywaniu przeczucia, nie mojego, tylko Ducha Świętego, bo wierzę, że to jest po prostu natchnienie z góry, natchnienie z Ducha Świętego, tylko ja staram się je odczytać właśnie i często, czy po prostu jakby czasem dobrze odczytam, czasem nie za dobrze, to w tym poczuciu ja miałem wrażenie, że tych krajów jest więcej niż tylko Polska, Dania, Szwecja, Norwegia, Finlandia. 5 to jest taka podstawa, ale moim zdaniem było ich więcej i też ja widziałem ich więcej. Nawet w porywach do kilkunastu. Czyli jakby tam miała jeszcze, nie wiem, Litwa, Łotwa, Estonia i parę innych krajów, że to spokojnie mogłoby nawet przekroczyć jakby Rubikon 10 krajów, ale na pewno nie 5, powiedzmy 7, 8, zależy. Więc wtedy może to będzie przemianowanie z mini NATO na małe NATO, tak jak jest to tutaj opisane, tak? Ale w tym artykule czytaliśmy właśnie, było użyte stwierdzenie, że jest mini NATO, tak? Mini NATO, bo te 5 krajów to może być mini NATO, ale w przyszłości może powstać małe NATO. Raczej o nasz rejon chodzi, czyli o rejon Morza Bałtyckiego, raczej o nasz rejon, bo potem się może okazać, że troszkę większy rejon, czyli Morze Bałtyckie i troszkę Europy Środkowo-Wschodniej, tak? Bo mini NATO to będzie tylko to bałtyckie, ale małe NATO to będzie troszkę rozszerzone, tak? Może Słowacja, może Czechy, może Litwa, Łotwa, Estonia, tak? Może parę krajów więcej do tego wejść i wtedy będzie małe NATO. Więc jedno zdanie, małe NATO spełnione. Drugie, raczej o nasz rejon chodzi, spełnione. Coś się stanie, czyli wybranie Donalda Trumpa, będzie przetasowanie, czyli inauguracja Donalda Trumpa i wywrócenie wszystkiego do góry nogami. W NATO przełamanie, no to przełamaniem jest powiedzenie przez tego Hegsetha, że Europa musi myśleć o sobie, a Stany idą na Pacyfik. To jest to przełamanie, tak? To jest to przełamanie. Jakby, nie wiem, czy Państwo to chwytają, bo kurczę, jedni są kumaci za przeproszeniem, a inni mało kumaci. Więc zobaczmy jeszcze raz na ten artykuł, co mówi właśnie ten Hegseth, że dyskusje powstały od czasu powołania Donalda Trumpa, tak? I właśnie Pete Hegseth powiedział, że wprost, że sojusznicy z Europy muszą liczyć przede wszystkim na siebie, bo dla Amerykanów jest ważniejszy jakby ten rejon Pacyfiku, tak? I to jest to stanie się, czyli przyjdzie Donald Trump, będzie przetasowanie, on to wszystko przetasował, a w NATO będzie przełamanie. I tym przełamaniem jest to, że Stany idą na Pacyfik i wszystkim ludziom, wszystkim państwom się przełamuje w głowach, że wujek z Ameryki ucieka, odchodzi, zostawia tą Europę, idzie sobie na wschód, a przecież kto dawał najwięcej tutaj tych transportów wojskowych na Ukrainę? No ja żyję w Gdańsku, więc widzę na tej autostradzie, na tej obwodnicy, co tutaj jeździ, skąd to jeździ. To są głównie sprzęty ze Stanów Zjednoczonych, więc jakby największa pomoc jakby jest ze Stanów, tak, jeśli się nie mylę. I chodzi o to właśnie, że Stany jakby zostawiają, tak, jak brały wielki udział w I wojnie światowej i wielki udział w II wojnie światowej, to teraz jakby idą na Pacyfik, więc to, zobaczcie, to jest wielka zmiana, to era się zmienia, tak? Mieliśmy dwie światowe i Stany brały udział w Europie, a tutaj idą na Pacyfik. W drugiej oczywiście też były na Pacyfiku, ale teraz mogą iść głównie na Pacyfik, bo to wielki chiński kolos to już nie <laughs> są żarty, tak? To nie jest tam jakaś Japonia. Więc właśnie to jest to przełamanie, więc przełamują się na Pacyfik, tak? I w NATO jest przełamanie i przez to następuje przeorganizowanie, czyli przeorganizowanie naszych tutaj struktur bałtyckich, jeśli chodzi o NATO, i powstanie tak zwanego mało NATO, czy jak w artykule było to nazwane, mini NATO. Dobra, nie będę Was więcej zagadywał, mam nadzieję, że to wytłumaczyłem. Jest to pięknie sprawdzona przepowiednia, ona de facto rozpoczęła się spełniać, bo to przecież to są długie procesy, tak? Musieliśmy czekać 2,5 roku. Bo to ciekawe, że to w listopadzie powstało na 2 lata przed wygraną Donalda Trumpa, rozumiem, tak? Bo już nie pamiętam, kiedy były wybory. Czyli mniej więcej w połowie prezydentury Joe Bidena, na 2 lata przed wyborem Donalda Trumpa, takie przeczucie powstało. Potem minęły 2 lata, wybrali Trumpa, powołali w styczniu i teraz od stycznia, lutego trwają te rozmowy i teraz już oficjalnie piszą sobie jakimś mini NATO, które pewnie z czasem przerodzi się w małe NATO. Być może powstanie, być może nie powstanie, ale samo przeczucie pięknie się już wypełniło. Resztę zobaczymy na własne oczy. No, to jeszcze wiele nas zaskoczy. <laughs> Dobra. To chyba tyle. Tutaj jeszcze tam nagrałem jakby filmik z cenzurą. Chciałem Wam udowodnić, pokazać, jak działa cenzura, ale już zostawmy to, może tam kiedy indziej to puszczę. Dzięki Wam za uwagę. Napiszcie, co o tym sądzicie. Napiszcie właśnie, jak tutaj pięknie małe NATO, właśnie mini NATO nad Bałtykiem, jak wspaniale się ta wizja sprawdziła. Dziękujmy Bogu właśnie za te natchnienia, że możemy je obserwować, że możemy właśnie widzieć właśnie chwałę Pana Boga jakby w działaniu właśnie, jak to Bóg natchnie, daje natchnienia właśnie. Musimy tylko po prostu jakby po pierwsze uwierzyć jakby tak, prosić, wierzyć jakby, modlić się i starać się żyć w zgodzie z Panem Bogiem. No i tyle. I to życzę każdemu i przede wszystkim sobie samemu, bo każdy z nas jest grzesznikiem, tylko po prostu trzeba to jakby uznać i starać się iść do światła, iść do Pana Boga i wtedy na pewno coś tam się Nie będzie nam grzesznego życia szkoda, ale po prostu będziemy bardziej miłować się w Panu Bogu niż we wszystkim, co jest poza Nim. I tyle. Dobra. Dzięki za uwagę. Taki nieporadny powrót po dłuższej nieobecności. Na początek taka przepowiednia, która się sprawdziła, potem przyjrzymy się snom proroczym. One będą dość skomplikowane, te audycje mogą być niezrozumiałe, bo tam mieszają się prywatne wydarzenia z wydarzeniami światowymi, ale właśnie jest to warte uwagi z tego względu właśnie, że to sprowadziło mnie znowu na prowadzenie tych audycji, dlatego właśnie, że ja od kilku miesięcy nie interesuję się tymi rzeczami, nie ma nowych poczuć, staram się nawet, uciekam od tych przeczuć, to trochę jak prorok chyba Jonasz, tak, czy jakiś tam uciekał, to tak ja sobie właśnie gdzieś jakby uciekałem od tych przeczuć, ale one mnie atakowały w życiu prywatnym, się jeszcze bardziej wyostrzyły, tak, i zrobiły się przepowiednie z dokładnością co do godzin, z dokładnością co do minut, a nawet z dokładnością co do 5-3 sekund. I w końcu ostatecznie te wydarzenia światowe zaczęły przelewać się na moje sny prywatne, mimo iż ja tymi wydarzeniami światowymi się nie interesowałem. I wtedy zrozumiałem, że mają miejsce jakieś duże wydarzenia i to, że ja sobie uciekam od tego, to nie znaczy się, że na świecie się dzieje. I jeżeli natchnienia przenikają już moje sny prywatne, to jest jakby taki znak od góry, że zająć się tym, bo po prostu ja mogę w swoim świecie prywatnym sobie trwać, ale są rzeczy szersze i stąd jest to taka jakby ala służba, takie właśnie pokazywanie ludziom tych rzeczy i tyle. Więc to dla chętnych jakby, choć wiemy, że grono ludzi jest małe, tak ma być, ale zacne. Więc pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję. Jak tam ktoś chce, to tam może tę kawę na rozwój czy nie rozwój, nieważne. Ja dziękuję Wam za uwagę, żegnam się z Wami. Do następnego razu, być może dzisiaj, być może jutro, czy po prostu w najbliższej wolnej chwili. Jak będzie trochę czasu, to może będę nawet robił kilka audycji dziennie, to może spróbujemy tego YouTube'a podnieść, chociaż to chyba niemożliwe jest z tymi cenzorami. Zobaczymy. Dobra, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia. Buziaki, pa, kocham Was, z Panem Bogiem, pa! Drogi widzu, jasnowidz z Gdańska przekazał największą liczbę przepowiedni z dokładnością co do jednego dnia. Jako jedyny precyzyjnie wskazał lokalizację poszukiwanego dziecka w największych w historii poszukiwaniach w Polsce, jak i też w największej polskiej obławie. To wszystko za darmo. Wszystkie poczucia i natchnienia są darmowe, jednak jak każdy maratończyk, żeglarz czy himalaista posiada sponsorów na swoją działalność, tak i ty możesz stać się jednym z nich, wspierając badanie zjawiska jasnowidzenia, stawiając przysłowiową kawę. Dziękuję. Pozdrawiam Cię serdecznie. Jasnowidz z Gdańska.